Witamy w salonie samochodów używanych TopAuto Sulechów. Dziś prezentujemy auto wyjątkowe, którym jest angielska limuzyna z segmentu premium, a mianowicie Jaguar X J. Prezentowany egzemplarz jest w stu procentach bezwypadkowy. Posiada fabryczną powłokę lakierniczą, a do tej pory przejechał nieco ponad pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Tak jak wspomniałem wcześniej, dziś mamy do czynienia z ósmą generacją po faceliftingu, jeśli chodzi o standardowe wyposażenie, takie jak skórzana tapicerka, elektrycznie regulowane fotele, nagłośnienie Meridian czy szklany dach, to tylko cząstka tego, co oferuje Jaguar. Gabaryty tego auta i jakość wykonania to zdecydowanie konkurencja dla takich samochodów jak B M W Serii siedem czy Mercedes klasy S. Jeśli szukasz auta bezwypadkowego, z potwierdzonym przebiegiem i gwarancją techniczną, zapraszamy do największego w regionie salonu samochodów używanych TopAuto Sulechów.